Wyciskarka wolnoobrotowa Artnico jest urzeczywistnieniem nowej jakości w Twojej kuchni. Najnowsze rozwiązania technologiczne zamknięto tu w efektownej, stylowej obudowie. Wałek ślimakowy to serce systemu wyciskania na wolnych obrotach. Został wykonany z ekologicznych materiałów, dzięki czemu chroni witaminy i mikroelementy oraz pozwala uzyskać 100% świeżego, bardzo gęstego soku. Aby rozpocząć pracę, wystarczy kilkanaście sekund. Tyle zajmuje złożenie 5 elementów, z których składa się urządzenie. Działanie wyciskarki opiera się na wolnoobrotowym silniku, który nie emituje ciepła, nie wpływając na degradację witamin zawartych w ekstrakcie. Jest oczywiście na tyle mocny, że bez problemu radzi sobie z każdym rodzajem owoców i warzyw, nawet jeśli nie obieramy ich ze skórki. Specjalne mieszadło w połączeniu z zatyczką odpływu soku sprawia, że otrzymujemy jednolity, apetycznie wyglądający gęsty sok. Artnico bezproblemowo poddaje ekstrakcji wszelkiego rodzaju owoce, zarówno miękkie, jak i twarde, a nawet rozmaite liście i trawy, dzięki którym Twój sok nabierze unikalnego aromatu i smaku. Wyciskarkę wyposażono w funkcję reverse, pozwalającą zmienić obroty na wsteczne i w razie czego udrożnić zatkany przelot. Precyzyjne sitko oraz zatyczka odpływu soku to istotne elementy wpływające na jakość wyciskarek Artnico. Zatyczka pozwala lepiej kontrolować proporcje soku, bowiem ekstrakty z różnych owoców mieszane są już w misie wyciskarki. Każdy wyciśnięty owoc pozostawia suche resztki, czyli tak zwaną pulpę. Dzięki precyzyjnemu sitku wyciskarki Artnico SX wyciska owoce tak dokładnie, że ilość tych resztek jest minimalna. Nie marnuje się ani jedna kropla pysznego ekstraktu. Sok z ananasa, winogrona, wiśni czy nawet z mięty? A może wszystko naraz? Nic prostszego. Z Artnico bez trudu przygotujesz wymarzone soki i koktajle. Twórcy wyciskarki Artnico bardzo wiele starań przyłożyli do tego, aby maksymalnie uprościć mycie urządzenia. W efekcie wyczyszczenie wszystkich elementów zajmuje tylko kilka chwil. Wystarczy je po kolei zdemontować, a potem opłukać pod bieżącą wodą i pozostawić na kilka chwil do wyschnięcia. Zapomnij o uciążliwym szorowaniu trudno dostępnych miejsc, które dało Ci się we znaki w innych wyciskarkach i tradycyjnych sokowirówkach. Artnico oferuje funkcjonalność i prostotę w najlepszym tego słowa znaczeniu. Postaw na jakość, prostotę i zdrowy tryb życia z produktami Artnico. Wszechstronność tej wyciskarki sprawi, że szybko stanie się ona najważniejszym urządzeniem w Twojej kuchni.